Tomek, a co ty byś zrobił w takiej sytuacji, gdzie nie ma tego kierunku i nie ma pracy w oparciu o cele?
To jest bardzo dobre pytanie. Ja bym zaczął od chyba przynajmniej spróbowania określenia jakiegoś minimalnego przynajmniej kierunku, w którą stronę możemy iść, już jakby tam niezależnie od tego, jaki framework pewnie do stawiania tych celów sobie może wybierzemy, ale żeby przynajmniej mieć jakiś taki kierunek, on może też nie musi być jakoś taki super mierzalny, bo jeśli nie mamy, nie wiem, danych na przykład w organizacji, to ciężko będzie to zrobić fajne, mierzalne, takie inne niż zero-jedynkowe, że coś zrobiliśmy. Fajnie byłoby pójść w stronę outcome'ów, że będziemy, nie wiem, ruszać jakąś metrykę, że będziemy coś zmieniać, ale jak tego nie mamy, to już samo to, że w ogóle gdzieś pokażemy, w którą stronę zespoły mają iść, myślę, że da bardzo dużo wartości. Ja bym zaczął w ogóle od tego, żeby tak przynajmniej nakreślić jakiś taki wysokopoziomowy kierunek, w którą stronę chcemy gdzieś iść. No u nas w firmie mamy trochę jakby odmianę OKR-ów, to się inaczej nazywa, natomiast to, co myślę, że fajnie zadziałało w takim szczególnie obszarze produktowym, to było wskazanie przez zarząd bardzo wysokopoziomowego celu, on był nawet celem impaktowym, tak? Więc on może się nie przekładał jakby wprost na to, że my wiedzieliśmy, za czym podążać jakby w produkcie, ale już samo to, że wiedzieliśmy, że mamy się skupiać na takim celu impaktowym, było sensowne z punktu widzenia zespołu, bo było łatwiej im podejmować decyzje, nie? I to był już taki fajny pierwszy krok do tego. Oczywiście warto pójść gdzieś tam dalej, pewnie jakieś cele dla zespołów, może właśnie zastosowanie jakiegoś frameworku, czy to OKR-ów, czy jakiegokolwiek innego, chociaż ja też bardzo lubię same OKR-y. Natomiast myślę, że w ogóle takie określenie w ogóle kierunku, w którą stronę idziemy, to już jest bardzo duży plus i mam wrażenie często, że firmy zamiast jakby skupić na tym, żeby sobie powiedzieć bardziej, w którą stronę chcemy iść, to bardziej się skupiają na jakichś technikaliach. Rozmawialiśmy o tym z Leną też w sumie trochę przed startem, że na jakichś narzędziach, na tym, jak, nie wiem, idealnie może określić jakiś key results czy objective, a chyba tak naprawdę ważne jest to, żebyśmy po prostu wiedzieli, w którą stronę idziemy, tak na start, jako taki fundament. I od tego chyba bym zaczął.